Wraz z Java w wersji ósmej pojawiły się wyrażenia lambda. Używamy ich po to, aby w krótszy, bardziej zwięzły i czysty sposób implementować metody definiowane przez interfejsy funkcyjne. Czyli takie interfejsy, które definiują tylko i wyłącznie jedną metodę. Czasami jednak ta implementacja ogranicza się do niczego innego, jak do wywołania już istniejącej metody z innej klasy. W takiej sytuacji zamiast używać całego wyrażenia lambda, można po prostu odnieść się tylko do nazwy, czyli do referencji tej konkretnej metody, która ma zostać wywołana w implementacji metody interfejsu. Troszkę to zagmatwane. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce i na pewno nam się to wszystko wyklaruje. Najpierw pozwolę sobie utworzyć przykładową klasę z jedną statyczną metodą. Piszę więc pod spodem class, klasa i tutaj w jej ciele po prostu public static void metoda i tutaj w jej ciele po prostu system out println to jest przykładowa metoda. Trzy kropki. A teraz zdefiniujmy przykładowy interfejs funkcyjny, który będzie również definiował tylko jedną metodę. E, czyli pod spodem znowu piszę interface, interface e, i tutaj w jego ciele void wywołaj metodę. I teraz mogę oczywiście utworzyć referencję do tego interfejsu i za pomocą klasy anonimowej zaimplementować jej, jego metodę, w której możemy z kolei wywołać statyczną metodę z naszej przykładowej klasy. Może to wyglądać w ten sposób. Piszę w metodzie main interface, interface równa się new interface. I gdy nacisnąłem Enter, wszystko się zaimplementowało automatycznie. I tutaj w wywołaniu metody, w implementacji metody, na przykład klasa, metoda. I teraz, gdy napiszę pod spodem, pod naszą implementacją klasy anonimowej interface, kropka, wywołaj metodę i uruchomię program, to oczywiście w konsoli zostanie wyświetlony tekst zdefiniowany w naszej przykładowej metodzie, tak? Widzimy, że tak się stało. Jednak wiemy już, że możemy zamienić implementację metody interfejsu funkcyjnego na coś bardziej przejrzystego niż klasa anonimowa. Możemy mianowicie użyć wyrażenia lambda. Tak więc klikam tutaj na New Interface, gdzieś tutaj w pobliżu. Powinien się pojawić, powinna się pojawić zaraz taka żaróweczka po lewej stronie, o właśnie, i wybieram Replace with Lambda.
I jak widzimy, klasa anonimowa została zamieniona wyrażeniem lambda, które jest o wiele bardziej przejrzyste, no i przede wszystkim jest krótsze. Świetne jest natomiast to, że mogę uprościć to wyrażenie jeszcze bardziej dzięki zastosowaniu referencji do metody. Mogę mianowicie całe wyrażenie lambda razem z wywołaniem statycznej metody zamienić na coś takiego. Klasa, dwa dwukropki, metoda. I tyle. Program oczywiście zadziała tak samo, jak widzicie zresztą sami. To, co tutaj zrobiłem, tak, to skorzystałem z referencji do statycznej metody naszej przykładowej klasy. Jeżeli implementacja metody interfejsu funkcyjnego wywołuje tylko jedną istniejącą już metodę, to możemy sprowadzić całą implementację interfejsu do takiej krótkiej frazy, jak tutaj widzicie. Przyjrzyjmy się jeszcze innym wariantom referencji do metod. Powiedzmy, że chcemy wywołać niestatyczną wersję metody z naszej klasy na obiekcie tejże klasy. W tym celu mogę napisać tutaj powyżej na przykład klasa, klasa równa się new klasa, średnik, a następnie typ, z którego korzystamy przy referencji do metody, zamieniam po prostu na nazwę zmiennej. Usuwam jeszcze deklarację statyczną sprzed naszej metody. I jak widzicie, oczywiście w ten sposób również możemy korzystać z referencji do metod. Na koniec jeszcze spójrzmy na jeden przykład. Powiedzmy, że metoda z naszego interfejsu zwraca obiekt typu naszej przykładowej klasy, czyli zamieniam void na klasa. I teraz mogę użyć referencji do konstruktora, czyli zamiast tutaj klasa piszę klasa, a zamiast metoda używam słowa kluczowego new. I to wyrażenie zadziała oczywiście jak kod oparty o klasę anonimową, gdzie zwracana jest jawnie, gdzie zwracany jest jawnie nowo utworzony obiekt naszej klasy. Czyli coś takiego. Pozwolę sobie na chwilkę skasować referencję do konstruktora i zobaczymy, jak to wygląda na przykładzie klasy anonimowej. I tutaj zamiast oczywiście słowa null piszę new klasa. I to całe wyrażenie zadziała identycznie jak tylko i wyłącznie wyrażenie oparte o referencję do konstruktora. Czyli cały ten blok kodu zamieniamy po prostu na klasa, dwa dwukropki new i tyle.
Jak widzicie, referencje do metod mogą znacznie skrócić nasz kod i sprawić, że wygląda o wiele bardziej przejrzyście i nabiera takiego bardziej mm, funkcyjnego charakteru. Kończąc, chciałbym Wam jeszcze polecić jedną stronę firmy Oracle, która jest poświęcona referencjom do metod. Zachęcam Was gorąco do zapoznania się z tym, co jest tutaj zawarte.